Oto pani Ola, nasz głos rozsądku i jednostka do zadań specjalnych. Zarządza kalendarzami, trzyma rękę na pulsie zleceń i dba o standard VIP dla każdego gościa. To mistrzyni opanowywania chaosu, której nie umknie żaden szczegół. Dlatego radzimy, jeśli chcecie dopiąć swego, zjednajcie ją sobie szczerym uśmiechem. Tu znajduje się biuro pani dyrektor, jedyne miejsce w budynku, gdzie kalendarz jest świętością. To tutaj pilnuje się, by wizje prezesa nie odleciały za daleko w kosmos i by klienci dostawali dokładnie to, co obiecaliśmy. W przypadku ewentualnych opóźnień, pani dyrektor uruchamia procedury, przy których przesłuchania w Pentagonie to miła pogawędka przy herbacie. Tutaj sekundy liczy się z nabożną czcią. Oto nasze centrum dowodzenia, biuro kierownika zakładu i baza konstruktorów. Tu inżynieria spotyka się z magią. Nasz kierownik to ludzki system GPS, jest w trzech miejscach naraz. Obok niego konstruktorzy, wizjonerzy, którzy łamią prawa fizyki tak sprawnie, że NASA dzwoni do nas po korepetycję. Projektują rzeczy tak zaawansowane, że przy ich dokumentacji instrukcja budowy promu kosmicznego to po prostu bajka na dobranoc. Z nimi wasz projekt jest w najlepszych rękach. Królestwo pani Ani. Tu każdy grosz i każda minuta urlopu muszą znać swoje miejsce. To tutaj faktury grzecznie ustawiają się w rzędy, a wnioski o wolne przechodzą przez najsurowszą, ale i najmilszą kontrolę świata. Pani Ania posiada też inną supermoc. Uśmiech, który potrafi rozbroić najbardziej wkurzonego szefa. Oto strefa spotkań biznesowych. Tu rodzą się najlepsze pomysły na podbój rynku. Przy dobrej kawie analizujemy wasze potrzeby i zamieniamy je w konkretne plany. To nasze biurowe centrum zarządzania emocjami. Terapia grupowa z rakietką zamiast kozetki. Idealna strefa relaksu, by wyżyć się na piłeczce, gdy projekt na wczoraj próbuje przejąć kontrolę nad twoim ciśnieniem.